Morelka i króliczek ze zaczarowanego lasu. Na skraju małego miasteczka, tam gdzie kończy się brukowana uliczka i zaczyna zielony las, stał niewielki domek otulony gałęziami drzew. W tym domu mieszkała sześcioletnia Morelka, dziewczynka o włosach koloru złotego miodu i sercu większym niż cały las. Morelka kochała świat, który ją otaczał. Kochała śpiew ptaków, ciepło słonecznych promieni i każdy najmniejszy listek na drzewie. Ale najbardziej kochała zwierzęta, te małe, mięciutkie stworzenia, które zamieszkiwały las. Pewnego poranka, kiedy rosa jeszcze błyszczała na trawie, Morelka wyszła na spacer. Nagle usłyszała cichy, łamiący się dźwięk, niemal jak cichy jęk. Zatrzymała się, nasłuchując. Kto tam? Zapytała cicho, pochylając się nad gęstą trawą. Na ziemi leżał mały króliczek. Jego futerko było matowe, a oczy pełne strachu. Och, biedactwo, wyszeptała Morelka. Co się stało, maleńki? Jej głos był tak miękki i ciepły, że króliczek delikatnie drgnął. Morelka powoli wzięła go na ręce. Spokojnie, zaraz ci pomogę, powiedziała, głaszcząc go po główce. Nie wolno nikomu cierpieć. W domu babcia przygotowała ziołową miksturę, a mama ugotowała ciepłą zupę. Morelka cały czas siedziała przy króliczku, opowiadając mu historię o lesie i swoich marzeniach. Wiesz, króliczku, mówiła miękko, kiedy byłam bardzo mała, myślałam, że każdy dzień może być jak bajka. Teraz wiem, że bajki tworzą się z takich chwil jak ta. Po chwili króliczek zaczął mruczeć cicho, a z jego futerka pojawiły się małe, migoczące gwiazdki, które rozświetliły pokój ciepłym, złotym światłem. To magia, wyszeptała Morelka z zachwytem. Magia dobra i troski. Od tamtego dnia Morelka i króliczek stali się nierozłączni. Razem odkrywali tajemnice lasu, poznawali nowych przyjaciół i uczyli się, że prawdziwa magia to odwaga i dobroć oraz serce otwarte na innych.
Następnego dnia, zaraz po śniadaniu, Morelka chwyciła króliczka i wyszła na podwórko. Chodźmy, mały przyjacielu, powiedziała z uśmiechem. Pokażę ci mój las. W lesie pachniało świeżą ziemią i mchem, a słońce przenikało przez zielone liście, tworząc na ziemi złote plamy światła. Morelka chodziła powoli, a króliczek skakał radośnie wokół niej. Wiesz, zaczęła mówić Morelka, jakby rozmawiała z kimś bardzo bliskim. Las jest jak ogromny dom, gdzie każdy ma swoje miejsce. Drzewa są jak strażnicy, a ptaki jak opowieści, które śpiewają o dawnych czasach. Nagle usłyszeli cichy szmer. Co to było? Zapytała Morelka, przyglądając się krzakom. Z krzaków wyszła mała sowa o dużych, mądrych oczach. Witaj, Morelko, odezwała się łagodnym głosem. Słyszałam o twoim sercu pełnym dobroci. Las potrzebuje kogoś takiego jak ty. Morelka zdziwiła się. Ja? Ja mam pomagać lasowi? Tak, powiedziała sowa. W naszym lesie zaczyna brakować śpiewu i radości. Cienie smutku i trosk kryją się pod koronami drzew. Potrzebujemy twojej odwagi i serca, by przywrócić światło i uśmiech. Morelka poczuła, jak w jej piersi rośnie odwaga. Co mogę zrobić? Sowa spojrzała na nią ciepło. Najpierw musisz poznać magiczne źródło lasu. To tam kryje się moc radości. Ale droga tam jest pełna wyzwań. Jestem gotowa, powiedziała Morelka zdecydowanie. Razem z króliczkiem i sową ruszyli w głąb lasu, gdzie czekały ich przygody. Przez las wędrowali ścieżkami porośniętymi miękkim mchem i wijącymi się kwiatami. Spotkali tańczące świetliki, które rozświetlały drogę, i wesołe wiewiórki, które podpowiadały, jak uniknąć przeszkód. Morelka mówiła do siebie, gdy napotkali pierwszą trudność – szeroki strumień. O, jak przepłyniemy, zastanawiała się. Wtedy pomyślała, że ma ze sobą króliczka, który mógłby przynieść jej szczęście. Pomyślała, że nie warto się bać i razem dadzą radę. Morelka zebrała się na odwagę, złapała króliczka na ręce i zaczęła przechodzić po kamieniach. Krok za krokiem, aż dotarli na drugi brzeg. Udało się! Wykrzyknęła, a jej serce zabiło mocniej. Przygoda uczyła ją, że nawet największe przeszkody można pokonać, jeśli tylko wierzy się w siebie i ma przyjaciół.
Gdy dotarli do magicznego źródła, zobaczyli, że woda była ciemna i smutna. To dlatego las traci radość, powiedziała sowa. Trzeba oczyścić źródło. Morelka pomyślała, że to trudne zadanie, ale wtedy przypomniała sobie słowa mamy. Dobroć i troska mają moc przemienienia nawet najciemniejszych miejsc. Chwyciła więc w ręce garść liści i zaczęła delikatnie wrzucać je do wody. Do jej głowy przyszły magiczne słowa usłyszane kiedyś z ust babci. Niechaj światło w sercach zagości, niech radość kwitnie w każdej gości. Woda zaczęła powoli się rozjaśniać, a z niej wyłoniły się kolorowe rybki, które zaczęły radośnie pływać. Morelka spojrzała na sowę i uśmiechnęła się. Udało się! Las znów będzie pełen radości. Sowa skinęła głową. Dzięki tobie, Morelko. Pamiętaj, że prawdziwa magia pochodzi z serca, które kocha i nigdy się nie poddaje. Morelka wróciła do domu z króliczkiem, wiedząc, że świat jest piękniejszy dzięki odwadze i dobroci, które każdy może nosić w sobie. Kiedy Morelka i króliczek wrócili do domku na skraju lasu, słońce już chyliło się ku zachodowi. Promienie tańczyły po ścianach, a w powietrzu unosił się zapach kwiatów i świeżości po deszczu. Dziewczynka usiadła na progu i spojrzała na las, który teraz błyszczał się tysiącem barw, jakby cały oddychał radością. Morał tej bajki jest piękny. Dobroć i pomoc innym są ważne i mają wielką moc. Każdy z nas może zmieniać świat na lepsze, nawet małymi gestami. Odwaga pomaga pokonywać trudności. Przyjaciele i rodzina są wsparciem w każdej przygodzie. Magia i radość są w sercu każdego, kto kocha i troszczy się o innych.